Wyobraź sobie na chwilę coś, o czym prawie nikt nie ośmiela się myśleć. Jesteś na mszy świętej. Kościół jest pełen. Kapłan unosi konsekrowaną hostię. Wszystko pogrąża się w ciszy. Idziesz w kolejce do komunii. Twoje serce bije, ale nie z powodu wiary, lecz z przyzwyczajenia. Przyjmujesz ciało Chrystusa na język lub na ręce i wracasz na swoje miejsce, jakby nic się nie stało, bez zdumienia, bez adoracji, bez wiary. A co jeśli powiem ci, że ten zewnętrzny, pozornie pobożny gest może być głębokim bólem w sercu Jezusa? A co jeśli objawię ci, że święta Faustyna widziała własnymi duchowymi oczami, co dzieje się w duszy, gdy przyjmuje się komunię bez wiary? To, co sam Jezus jej ukazał, nie jest opinią ani przypuszczeniem. To bezpośrednie ostrzeżenie z nieba. I jest ono poważniejsze, niż sobie wyobrażamy. Jezus objawił Faustynie, że wiele dusz przyjmuje Go, jakby był jakimś zwykłym przedmiotem, że wchodzi w nie żywy, chwalebny, pełen miłości, a nie znajduje wiary, nie znajduje pragnienia, nie znajduje serca. Boli mnie, powiedział jej Jezus, gdy wchodzę w duszę i mnie ignorują, gdy traktują mnie jak rzecz, gdy przyjmują mnie z obojętnością. Wyobraź to sobie. Sam żywy Bóg, Król Wszechświata, wchodzący w duszę i znajdujący zamknięte drzwi. To tak, jakby ktoś zaprosił cię do swojego domu, a po twoim przybyciu nie spojrzał na ciebie, nie odezwał się, nie zaproponował nawet krzesła. Tak właśnie cierpi Jezus, gdy przyjmujemy komunię bez wiary. I powiedział to Faustynie jasno, to te letnie dusze ranią mnie najbardziej. Czy doświadczyłaś tego? Czy czułaś kiedykolwiek, że przyjęłaś komunię, ale wyszłaś taka sama albo gorsza niż przyszłaś? Bez pokoju, bez przemiany. Jakby ta chwila, w której niebo zstępowało na ciebie, nie pozostawiła żadnego śladu. Dlaczego? Ponieważ Eucharystia nie jest magicznym aktem. Nie działa bez naszej współpracy. Jest żywym sakramentem, przymierzem. I jak każde przymierze, potrzebuje dwóch aktywnych stron. Jezus przychodzi z ogniem, ale jeśli twoja dusza jest wilgotna, zamknięta, obojętna, ten ogień nie zapali się, nie przemieni, nie wyda owocu. Święta Faustyna pisała w swoim dzienniczku, że Jezus ukazał jej konsekwencje przyjmowania komunii bez wiary. Nie były to teorie. Były to duchowe rzeczywistości, które kontemplowała oczami duszy. Widziała Jezusa wchodzącego w ludzi i pozostającego jak więzień w zimnej celi, bez światła, bez przyjęcia. Widziała też coś przeciwnego. Dusze rozpalone, które, przyjmując Jezusa, sprawiały mu uśmiech, odpoczynek, radość. Kontrast był tak silny, że płakała.
Nie wystarczy zbliżyć się do ołtarza. Nie wystarczy być w stanie łaski uświęcającej. Nie wystarczy zewnętrznie dobrze przyjąć komunię. Jeśli nie ma żywej wiary, jeśli nie ma pragnienia, jeśli nie ma miłości, łaska się rozlewa, ale dusza jej nie zatrzymuje. Jak popękany kielich, jak rzeka płynąca po suchej skale. Pusty kielich nie może zatrzymać wina z nieba. Dziś wspólnie rozwikłamy tę tajemnicę. Poprowadzę cię za rękę przez to, co Jezus ukazał świętej Faustynie, nie po to, by cię przestraszyć, lecz by cię obudzić. Ponieważ stawką nie jest liturgiczny szczegół. To twoja wieczność, a także pociecha lub ból, który zadajesz eucharystycznemu sercu Chrystusa. Dziś odkryjesz, jak uniknąć tego niewidzialnego dramatu. Jak przemienić swój sposób przyjmowania komunii, jak przygotować się wewnętrznie, aby Jezus, wchodząc w twoją duszę, znalazł dom rozpalony wiarą, a nie pusty pokój. Zanim jednak proszę cię o pierwszy krok, o akt wiary. Napisz teraz w komentarzach z pokorą i pragnieniem zmiany: Jezu, wejdź z ogniem w moją duszę. To zdanie będzie naszą flagą, naszym wołaniem, naszym zobowiązaniem na tej drodze głębokiego nawrócenia, którą wspólnie przemierzymy. Święta Faustyna, pokorna polska zakonnica, którą Jezus nazwał sekretarką mojego miłosierdzia, otrzymała wizję i słowa od samego Chrystusa, które objawiają tajemnicę komunii przeżywanej z wiarą lub bez niej. I jedno z najbardziej wstrząsających objawień dotyczyło właśnie tego. Jezus ukazał, co dzieje się w duszy, gdy przyjmuje się Go bez wiary, bez pragnienia, bez miłości. Nie była to prosta wewnętrzna inspiracja. Było to bezpośrednie objawienie. Jezus mówił do niej z jasnością i bólem. W jednym z tych doświadczeń Faustyna opowiada, że po przyjęciu komunii miała wizję duchową, w której Pan pozwolił jej zobaczyć stan dusz, które przyjmowały Go bez wiary. Niektóre były jakby zgaszone, zimne, zamknięte, jak ciemne pokoje, do których wchodził, a nikt na niego nie czekał. A Jezus powiedział jej: te dusze przyjmują mnie, jakbym był przedmiotem. Jestem w nich, ale one nie są we mnie. Wyobraź sobie tę scenę. Stwórca wszechświata, źródło wszelkiego życia, wchodzący w serce człowieka i będący ignorowanym. Jakby to nie miało znaczenia, jakby jego obecność była bezwartościowym szczegółem. Faustyna widziała, jak Jezus pozostawał tam w ciszy, bez tego, by dusza na niego patrzyła, adorowała go, przyjęła go. I wtedy to On powierzył jej coś, co naznaczyło ją na zawsze. Boli mnie bardziej oziębłość serc, które przyjmują mnie bez wiary, niż obojętność tych, którzy mnie nawet nie znają.
Te słowa są duchowym wstrząsem, bo nie odnoszą się do zadeklarowanych wrogów wiary, lecz do wierzących, do tych, którzy przyjmują komunię, do tych, którzy są w Kościele. Jezus cierpi nie tyle z powodu tych, którzy Go odrzucają, lecz z powodu tych, którzy przyjmują Go jako pustą rutynę. W innej wizji Faustyna opowiada, że widziała Jezusa z twarzą zalaną łzami. Było to po komunii, a ona, poruszona, zapytała Go, dlaczego płacze. Odpowiedź była krótka, lecz druzgocąca. Płaczę z powodu dusz, które mnie przyjmują i mnie nie kochają, bo wchodzę w nie jak światło, ale nie chcą mnie widzieć. Jak ogień, ale nie chcą płonąć. Zatrzymaj się na chwilę, czy czujesz ciężar tych słów? Jezus wchodzi w ciebie ze światłem, z ogniem, z nieskończoną miłością. A wiele razy nie znajduje wiary, nie znajduje odpowiedzi, nie znajduje serca. Faustyna, głęboko poruszona, zaczęła wynagradzać ten ból swoją modlitwą. W swoim dzienniczku pisze, że po każdej komunii starała się pocieszać Pana. Mówiła mu: Jezu, wiem, że przychodzisz do mnie z miłością. I choć jestem niegodna, pragnę przyjąć Cię całym moim sercem. Wejdź, weź w posiadanie, przemieniaj. Jezus ukazał jej także kontrast. Pozwolił jej zobaczyć, co działo się, gdy dusza przyjmowała Go z żywą wiarą. Wtedy Jego oblicze się zmieniało, rozpromieniało się. W tych duszach znajdował odpoczynek, radość, pociechę. Pewnego razu powiedział jej: kiedy przyjmujesz mnie z miłością, odpoczywam w Tobie jak w tabernakulum rozkoszy. To wyrażenie objawia pragnienie Jezusa, nie tylko wejść w duszę, ale znaleźć tam przygotowaną przestrzeń. Serce otwarte, pragnące, wierzące. Ponieważ Eucharystia nie jest automatycznym gestem, jest żywym przymierzem, intymnością, w której Jezus oddaje się w pełni, oczekując przyjęcia z taką samą ofiarnością. Faustyna rozumiała, że ten dramat rozgrywa się w ciszy, w tym, co niewidzialne. Zewnętrznie dwie osoby mogą przyjmować komunię w ten sam sposób, ale wewnętrznie jedna może być ogniem, a druga lodem. Jedna może płonąć miłością, a druga być zamknięta jak kamień. I to właśnie w tym wnętrzu określa się owocność sakramentu. Cześć. Jezus powiedział jej wyraźnie, dusza w komunii otrzymuje tyle łask, ile pragnie z wiarą. To zdanie kryje w sobie ogromną duchową prawdę. Nie chodzi tylko o fizyczną obecność, nawet nie tylko o bycie w stanie łaski uświęcającej. Miara otrzymanej łaski zależy od pragnienia, od żywej wiary, od otwartości serca. I tu leży korzeń tylu bezowocnych komunii. Tyle dusz, które chodzą na mszę, przyjmują komunię, I pozostają takie same, bez zmiany, bez owocu, bez pocieszenia, bo ich serca były zamknięte, bo nie uwierzyły, bo się nie otworzyły. I Jezus, który chciałby wszystko przemienić, zostaje zatrzymany, ignorowany, uciszany. Święta Faustyna pisała kiedyś, że podczas jednej mszy świętej, po komunii, widziała Jezusa przechodzącego przez Kościół. Szedł od duszy do duszy, szukając serc, w których mógłby spocząć. W niektórych zostawał na dłużej. Przez inne przechodził szybko, jak ktoś, kto nie znajduje schronienia. Ta wizja głęboko ją poruszyła. Zrozumiała, że każdy z nas może być takim miejscem, takim schronieniem, takim domem. Dlatego ona uczy nas. Przed przyjęciem komunii proś o wiarę, proś o pragnienie, proś o głód Jezusa. A przyjmując Go, otwórz duszę jak żywy tabernakulum. Powiedz Mu swoimi słowami: Jezu, wejdź z ogniem w moją duszę. Uczyń z tej chwili ołtarz, dom, uścisk, bo On oddał za ciebie wszystko. I czeka, że choć raz, choć jedna dusza przyjmie Go tak, jak na to zasługuje, z wiarą, z miłością, z adoracją. A teraz zapraszam cię do wykonania małej misji. Napisz to zdanie jako zadośćuczynienie i świadectwo: Jezu, wejdź z ogniem w moją duszę. Niech inni to przeczytają, niech inni się przebudzą. Bo dziś Jezus wciąż płacze z powodu tych, którzy przyjmują Go bez wiary, ale też wciąż uśmiecha się do każdej duszy, która otwiera się jak żywy płomień. Jezus nie tylko ukazał Faustynie dramat komunii bez wiary. Nauczył ją też drogi do przemienienia ich w żywe spotkanie. Nie wystarczy ubolewać nad tym, co zrobiliśmy źle. On sam oferuje nam sposób, by przyjąć Go z rozpalonym sercem. Dziś chcę Ci pokazać ten sposób. Jest prosty, ale głęboki. Nie wymaga teologii ani nadmiernego czasu. Wymaga czegoś znacznie trudniejszego, pokornego i otwartego serca. Po pierwsze, cisza wewnętrznej adoracji. Faustyna pisała Sytiam, po Komunii Świętej cała pogrążyłam się w Bogu i mówiłam mało. Obecność Jezusa wypełniała mnie. Nie trzeba wiele mówić, nie trzeba wypełniać przestrzeni pustymi słowami. Tylko milczeć, adorować i pozwolić się kochać. W tej ciszy dusza staje się kielichem. Pewien młody człowiek z Paragwaju o imieniu Ernesto napisał do mnie, że przez lata po Komunii Świętej powtarzał wyuczone modlitwy bez uwagi. Czułem, że nic się nie dzieje, mówił. Aż pewnego dnia postanowił pozostać w ciszy. Zamknął oczy, powoli odetchnął i powiedział tylko w swoim sercu: Jestem tutaj, Panie. I coś się zmieniło. Po raz pierwszy, napisał, poczułem, że Jezus naprawdę jest we mnie. Po drugie, wyraźny akt wiary.
Jezus powiedział Faustynie, dusza w komunii otrzymuje tyle łask, ile pragnie z wiarą. Wiara to nie uczucie, to decyzja, to spojrzenie w głąb siebie i powiedzenie z pewnością: Ty jesteś tutaj, Jezu, choć Cię nie widzę, choć nic nie czuję, ja wierzę. Izabel, matka trójki dzieci z Boliwii, często chodziła na mszę pełna rozproszeń. Myślała o obowiązkach, o dzieciach, o pracy. Przyjmowałam komunię, ale mój umysł był gdzie indziej, opowiadała. Aż pewnego dnia, poruszona kazaniem, postanowiła powtarzać wewnętrznie tylko jedno zdanie. Jezu, wierzę, że jesteś we mnie. Zrobiła to z mocą, z intencją. Poczułam wewnętrzne ciepło, opowiedziała mi. Jakby on mówił mi, dziękuję, że to zauważyłaś. Po trzecie, całkowite oddanie. Po przyjęciu go Jezus czeka na naszą odpowiedź. Faustyna czyniła to tymi słowami: ofiarowałam się Bogu cała jako żywa hostia. Ty możesz powiedzieć, Jan Panie, oddaję Ci moje życie, moje rany, moje wątpliwości. Wejdź i czyń swoją wolę we mnie. To oddanie jest owocne. To poddanie otwiera wszystkie drzwi. José Manuel, kierowca ciężarówki z Kolumbii, żył niosąc ciężar win przeszłości. Przyjmował komunię, ale z lękiem, z chłodem. Pewnego dnia po usłyszeniu o Faustynie ośmielił się powiedzieć Jezusowi: zabierz wszystko, nic nie chcę ukrywać. Płakał w ciszy, a wychodząc ze mszy poczuł, że zrzucił z siebie ciężar, który nosił latami. To było, jakbym po raz pierwszy odetchnął, wyznał mi. Po czwarte, fate wstawiennictwo zadośćczyniące. Faustyna zrozumiała, że komunia nie jest tylko dla niej samej. Jezus prosił ją: ofiaruj swoją miłość jako zadośćuczynienie za tych, którzy mnie nie kochają. Dlatego po przyjęciu go módl się tak: Panie, ofiaruję Ci tę komunię za tych, którzy Cię ignorują, za tych, którzy przyjmują komunię bez wiary, za tych, którzy nie wierzą. Ten akt naprawia, uzdrawia, pociesza Chrystusa. Lucia, pielęgniarka z Argentyny, po komunii często wracała szybko do swojej codzienności, aż pewnego dnia postanowiła ofiarować swoją komunię za pacjentów, którymi się opiekowała. Jezu, mówiła, wejdziesz we mnie również dla nich. Niedługo potem kilku jej pacjentów zaczęło prosić o spowiedź lub wracać na mszę. To nie ja, powiedziała, to On przechodzi przeze mnie. I ostatni krok, trwanie w dziękczynieniu. Jezus powiedział Faustynie: nie odchodź zaraz po komunii, pozostań ze mną przez kilka chwil. Nie ma pośpiechu, nie ma nic ważniejszego niż ta chwila. Pozostań, dziękuj, towarzysz mu. Te minuty są wiecznością. Ana Maria, nauczycielka z Chile, zaczęła praktykować piętnaście minut dziękczynienia po komunii. Na początku rozpraszała się, ale wytrwała. Teraz, napisała, To najlepsze minuty w moim tygodniu. To wtedy moja dusza oddycha. Cisza, wiara, oddanie, wstawiennictwo, trwanie. Oto ten sposób. Nie jest skomplikowany, ale ma moc. Każdy krok otwiera kanał, przez który niebo dotyka twojej duszy. A co najpiękniejsze, to nie jest ludzka technika. To dar od Jezusa przekazany przez Faustynę. Teraz, jeśli to przesłanie dotknęło twojego serca, daj łapkę w górę temu filmowi jako wsparcie, by więcej dusz go odkryło. I napisz również w komentarzach nasze zdanie mantrę. Jezu, wejdź z ogniem w moją duszę. W ten sposób pomożesz, by inni również się rozpalili, bo jedna rozpalona dusza może zmienić całą wspólnotę. Czy będziemy przyjmować komunię jak dawniej, czy zaczniemy płonąć? Dotychczas nauczyliśmy się, jak przyjmować Jezusa z żywą wiarą, ale aby ta wiara mogła rozkwitnąć, konieczne jest zdemaskowanie błędów, które gaszą Jego ogień w duszy, bo nie da się zapalić lampy na popiołach. I wiele razy, nie zdając sobie z tego sprawy, uczyniliśmy z komunii pusty gest, chwilę, która powinna być otwartym niebem, a staje się rutyną. Cześć wszystkim i witajcie na moim kanale. Dziś poruszymy temat niezwykle ważny, ale często pomijany w naszym duchowym życiu. Temat Komunii Świętej i tego, co dzieje się lub powinno się dziać po jej przyjęciu. Przyjrzymy się czterem duchowym błędom, które ranią serce Jezusa i odkryjemy, jak je naprawić, czerpiąc z mądrości świętego Faustyny Kowalskiej. To będzie głęboka podróż, więc usiądźcie wygodnie i posłuchajcie z otwartym sercem. W obliczu tych błędów Jezus oferuje nam drogę zadośćuczynienia. I świętego Faustyna przeżyła to bardzo głęboko. Jedna z jej najbardziej poruszających modlitw została napisana po komunii, podczas której silnie odczuła obecność Jezusa. Zapraszam Cię do uważnego wysłuchania jej. To nie formułka, to płomień, drzwi, uścisk. Rozważmy ją fraza po frazie, abyś mógł, mogła modlić się nią nie tylko ustami, ale i duszą. Zapraszam Cię teraz do modlitwy w ciszy. Tylko Ty i Jezus. Mów ją powoli, oddychając każdym słowem, a jeśli czujesz to w swoim wnętrzu, zapisz ją również jako modlitwę wspólnotową w komentarzach. Jezu, wejdź z ogniem do mojej duszy. Niech to wołanie się nie zagubi. Niech dotrze do serca tego, który dał wszystko i który dziś wchodzi w ciebie, szukając domu, gdzie może płonąć. Niewiele rzeczy w życiu duchowym jest tak potężnych i tak ignorowanych, jak to, co dzieje się w ciągu piętnastu minut po przyjęciu komunii.
Święta Faustyna zrozumiała to z bezpośredniego doświadczenia. Ta kwadrans to próg między ziemią a niebem, przestrzeń, w której Jezus jest w tobie żywy, pulsujący, czekający na twój głos, twoją obecność, twoją miłość. Jezus objawił jej, że w tych minutach, jeśli dusza się otworzy, wylewają się łaski, które nie powtarzają się w żadnym innym momencie. Powiedział jej: w tych chwilach obficie się wylewają łaski, lecz wiele dusz nie umie z nich korzystać. Dzienniczek numer tysiąc trzysta osiemdziesiąt pięć. Czy zdajesz sobie sprawę? To nie tylko piękna chwila, to wyjątkowa okazja za każdym razem, gdy przyjmujesz komunię, a jednak co robi większość z nas? Wracamy do ławki, być może odmawiamy coś szybko i natychmiast zaczynamy się rozpraszać. Myślimy o tym, co będzie później, o tym, co jeszcze trzeba zrobić albo o czymkolwiek innym. Cóż za tragedia. W tej chwili Jezus jest w tobie, czekając, aż do Niego przemówisz, spojrzysz na Niego, obejmiesz Go, a ty odchodzisz. Faustyna zrozumiała, że te minuty to żyzna ziemia, gdzie wszystko, co zasiejesz z wiarą, wyda owoc. Dlatego po komunii nie ruszała się, nie otwierała oczu, nie mówiła nic zbędnego, po prostu trwała, słuchając, adorując, prosząc, kochając. I pisała: po komunii czułam morze łask zalewające moją duszę. I zrozumiałam, że każde słowo skierowane do Jezusa w tym momencie było wysłuchane jak nigdy dotąd. Dziś chcę Ci zaproponować mikropraktykę, coś prostego, ale o ogromnej mocy. Za każdym razem, gdy przystąpisz do komunii, zostań z Jezusem przynajmniej piętnaście minut. Tylko tyle. Nie rozmawiaj z nikim. Nie rozpraszaj się. Nie odchodź. Podziel ten czas w ten sposób. Pięć minut w absolutnej ciszy adorując. Pięć minut oddania. Opowiedz mu wszystko. Pięć minut wstawiennictwa i wdzięczności. Zrób to z miłości. Zrób to dla siebie. Zrób to dla Niego. I napisz teraz jako konkretną obietnicę w komentarzach: Jezu, wejdź z ogniem do mojej duszy. Niech to zdanie będzie Twoim zobowiązaniem, by zostać, by płonąć, by nigdy więcej Go nie zostawiać samego. Przeszłyśmy razem głęboką drogę. Od pierwszej chwili zastanawialiśmy się, co się dzieje, gdy przyjmuje się komunię bez wiary. I odkryliśmy za sprawą świętego Faustyny, że sam Jezus objawił odpowiedź. Gdy przyjmuje się Go bez miłości, bez pragnienia, bez świadomości, cierpi. Cierpi w ciszy w duszy jak zignorowany gość. Wchodzi jako ogień, Ale dusza jest lodem. Wchodzi jako światło, ale dusza nie chce go widzieć. Niech nasze serca staną się dla Niego prawdziwym domem. Dziękuję, że byliście ze mną. Jeśli ten materiał był dla Was wartościowy, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i udostępnijcie go innym. Niech te słowa dotrą do jak największej liczby dusz. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Rozważamy mocne słowa, wizje, które wstrząsają, słowa Chrystusa, które płoną. Boli mnie, gdy wchodzę w duszę, a traktują mnie jak przedmiot. Płaczę nad tymi, którzy mnie przyjmują, ale mnie nie kochają. Jestem w nich, ale oni nie są we mnie. To nie są symboliczne zdania. To głos eucharystycznego serca Jezusa, zranionego obojętnością tych, którzy powinni kochać Go najbardziej. Ale ujrzeliśmy też nadzieję, metodę, konkretną drogę, by odwrócić tę niewidzialną tragedię. Drogę w pięciu krokach, którą każdy może podjąć, adorująca cisza, wyraźny akt wiary, całkowite oddanie, wstawiennictwo za niewierzących, trwanie w dziękczynieniu. I zobaczyliśmy prawdziwe świadectwa. Zwykłe dusze, które stosując te kroki, doświadczyły przemiany, wewnętrzny pokój, płomienie miłości, pojednanie z przeszłością, widoczne zmiany w charakterze. Wszystko to jest owocem jednej komunii przeżytej z wiarą. Odkryliśmy też ukryty sekret świętych, piętnaście minut po przyjęciu komunii. Ta kwadransowa chwila, gdy całe niebo zstępuje do duszy. Ten czas, w którym Jezus trwa w tobie ze szczególną obecnością, czekając, abyś mu towarzyszył, żebyś z nim rozmawiał, żebyś go objął. Dlatego dzisiaj proponuję ci siedmudniowe wyzwanie. Tydzień, w którym każda przyjęta komunia będzie inna. Tydzień ognia. Tydzień wiary. Każdego dnia, gdy przyjmujesz komunię, zrób trzy konkretne rzeczy. Zostań z Jezusem przynajmniej piętnaście minut po Jego przyjęciu. Powtórz w ciszy. Jezu, wejdź z ogniem w moją duszę. Wykonaj jeden z pięciu kroków. Cisza, wiara, oddanie, wstawiennictwo lub wdzięczność. Nic więcej nie potrzebujesz. Zrób to z pokorą, zrób to z prawdą, a zobaczysz, co On może uczynić. Może pierwszego dnia poczujesz nowy pokój, może trzeciego dnia doświadczysz głębszego pragnienia modlitwy, może siódmego odkryjesz nieoczekiwaną łaskę. Jezus dotrzymuje swojej obietnicy. Dusza otrzymuje tyle łask, ile pragnie z wiarą. Nie przegap tej okazji. Następnym razem, gdy Go przyjmiesz, nie odchodź jak zawsze, zostań. Spójrz na Niego, powiedz Mu coś i pozwól, aby Jego obecność przemieniła wszystko w tobie. Zapisz teraz, jako przypieczętowanie tej drogi, frazę, którą powtarzaliśmy niczym nić ognia od początku.
Jezu, wejdź z ogniem w moją duszę. Nie wypowiadaj jej jak hasła. Wypowiedz ją jak krzyk duszy, konsekrację, zobowiązanie. A teraz, jeśli ta wiadomość poruszyła twoje serce, zrób trzy bardzo konkretne rzeczy. Skomentuj to zdanie, aby inni też zachęcili się do jego napisania. Zasubskrybuj kanał, aby co tydzień otrzymywać te ukryte sekrety serca Jezusa. Udostępnij ten film osobie, o której wiesz, że przyjmuje komunię w każdą niedzielę, ale być może potrzebuje nauczyć się płonąć, bo stawką nie jest religijne uczucie. To wieczność. A Jezus mówi ci dzisiaj cichym głosem z głębi twojej duszy: zostań ze mną.